Ostatni raz lecimy z tym. Ta, ta, tu B R T Choluj. Siemano. Posłuchajcie. Życie, życie. Tak jest. Życie tytuł już swój ma, jest jak mroczny autor zła. Wentyl ukrócony, nadchodzi gęsta mgła. Anomalia pogodowe skruszą się tutaj niebawem. Spore górki są przede mną, bo mam do czynienia z prawem. Niebiesko-zielona, okrągła nasza ziemia. Piękno i to tętno przy ludziach dawno zwiędło. Ogranicza nas pandemia, a glebę złoża ropy, czarne chmury tu u góry. Przede mną grube mury, niszczenie obumarcie z rzeczywistością starcie. Jakiekolwiek chcesz tu mieć, od rodziny własnej wsparcie. Realia, rzeczywistość przeciwia się ku prawdzie w realiach. Twa rodzina, kurwa, poderżnie tobie gardziel. Tryb na patencie, bądź tu na oriencie, oczy dookoła głowy. Pierdolone życie w stresie, judasze parówy, lewizny krzywe ruchy. Niestety dobre mordy trafiły tu do puchy. Ta, ta, lecimy z tym, kurwa. Przez Freudów krzywe ruchy przejrzałem niejednego. Na marginesie działam, wziąłem przykład od Dantego. Takie moje ego, ciężki przekaz, nic prostszego. Z tego miejsca chcę pozdrowić Rogola i Sztywnego. Nieliczni.